Przeszukiwałem pewien supermarket. Był już prawie całkiem opróżniony, ale czasem ktoś coś pominął i wtedy mamy szczęście. Znalazłem paczkę makaronu, ale zanim wyszedłem, zobaczyłem matkę z córką. Miały wózek pełen swoich rzeczy. Dziewczynka miała nie więcej niż dziewięć lat. Nosiła różowy plecak z jednorożcem, a w ręku trzymała broń. Usłyszałam, jak mama mówi do niej: pamiętaj, jeśli kogoś zobaczysz, wyceluj w niego i zrób tak, jak ci pokazałam. Zrozumiałam, że jeśli mnie zobaczy, zastrzeli mnie i zabierze mój makaron. Kiedy wychodziły, podjechało kombi. Kierowca wysiadł, wydzierał się i wymachiwał strzelbą jak wariat. Chciał zabrać zawartość wózka. Mama podbiegła do niego i zaczęła krzyczeć, żeby dał im spokój. Dziewczynka nie wiedziała, jak wycelować. Płakała. Wszystko potoczyło się szybko. Kiedy sobie poszedł i do nich dotarłem, było już za późno. Głód zmienił ludzi w morderców, ale mnie zmienił w tchórza.